W dzisiejszym odcinku będziemy robić sobie nawzajem prezenty za wylosowaną kwotę. Tutaj mamy 10 różnych kwot. Będziemy zapisywać kategorie, w których chcemy dostać te prezenty, żeby one nie były jakieś, wiecie, przypadkowe. I do każdej kategorii będziemy mieć wylosowaną kwotę. Więc będzie dosyć komicznie, jak na przykład będziemy mieć elektronikę i 5 zł do wydania. Mati, proszę, zapisz swoje kategorie.
Dziękuję. Jestem ciekaw, co ty mi kupisz, bo pierwszą kategorią będzie gadżety.
Gadżety?
Jaki wybierzesz, tak może być okej lub nie.
Okej.
Druga kategoria to będzie sport, wiadomo. I trzecia, a niech będą ubrania.
Ubrania, okej, okej.
No, jestem ciekaw, jeżeli wylosujesz 3 zł, to masz przewalone.
Spokojnie, sobie dam radę. To ja daję tak. Niech będą zwierzęta, dbanie o siebie. Tam też są ubrania.
<laughs> Okej.
Tak bardziej ogólnie.
I trzecia kategoria to będzie co?
Zastanawiam się pomiędzy czytaniem, a może jakimiś wyjazdami albo wspomnieniami.
Jak wyjazdami? No co ty mi za wyzwanie tu robisz?
Wyjazdy mogą być całkiem spoko. Patrząc na twoją reakcję, daję wyjazdy.
Jak ja ci mam wyjazd kupić?
Wszystko związane z wyjazdami.
A, okej, to wiele wyjaśnia.
Tylko nie kup mi proszę, nie wiem, mydła do rąk. Dobra, skarbie, losuj do pierwszej kategorii, czyli do zwierząt. To jest twój budżet.
Tu?
Pokaż widzom, co tam wylosowałeś, ale tak, żebym ja nie widziała.
Tak, żebyś ty nie widziała, no. Jaki będę miał budżet na kategorię dla Wiki? Pierwszy prezent, ja już jestem ciekaw. Budżet to tyle. No, całkiem ciekawie.
Ile? Jestem taka ciekawa!
<laughs> Ja wiem, że jesteś.
Losuj do kolejnej kategorii, czyli...
Dbanie o siebie wezmę tu.
O, tutaj fajnie, jakbyś miał dużo.
<laughs> A może nie, może zobaczymy zaraz.
Ja się odwracam, ja nic nie widzę, ja patrzę na was, a Mati w tle pokaże. Spojrzę w dół na wszelki wypadek.
Uwaga.
Jak masz?
Całkiem niezły budżet, muszę przyznać. Może mały, może nie mały.
No właśnie to albo jest kosmicznie mały, albo kosmicznie duży budżet. To losuj trzeci.
Nie wiem. I trzecia kategoria wezmę teraz stąd i to jest wyjazd lub podróże kategoria.
Też by mogło być duże. I co?
No, to będzie całkiem ciekawy wyjazd, muszę przyznać. Naprawdę takiego wyjazdu chyba jeszcze nie miałaś. Nie mogę się doczekać twojej reakcji, aż poznasz te budżety, ale najpierw Wiktoria losuj teraz dla mnie.
Dobra, losuję budżet do kategorii gadżety dla ciebie. Wezmę sobie ten. Uwaga!
Ej, to faktycznie jest ciekawe uczucie. Ile ty tam będziesz miała?
To jest nasz budżet. Idziemy dalej. Kolejną kategorią jest sport.
Ile tam jest na sport?
To jest nasz budżet na sport.
500 zł, to jest mój strzał.
Przejdźmy do ostatniej kategorii, czyli ubrania. Weźmy sobie ten najbardziej oddalony ode mnie. I budżet.
Na ubrania, uwaga, ile?
Taki! Taki mamy budżet na ubrania. No dobra.
To chyba całkiem małe, bo się cieszysz. <laughs> Takie mam poczucie.
Jestem ciekawa, co ja z tymi budżetami zrobię.
Ja już teraz nie mogę doczekać się, aż będziemy sobie dawać te prezenty.
Ja też! Ten to jest Jedna z najlepszych części świątecznego klimatu i jeszcze dekorowanie domu. To jest najlepsze.
Ale najpierw chyba zakupy.
Dotarliśmy już do galerii Mati, ty zostaniesz w kawiarni, poczekasz, aż ja pierwsza zrobię zakupy dla ciebie, dobra?
Okej. Dobra, to ja czekam, powodzenia.
Pierwszą kategorią, w której muszę kupić prezenty, są gadżety i mam na to 10 zł, więc będzie to mega, mega trudne do zrobienia. Mam jeden sklep, w którym myślę, że coś znajdę. Tam zazwyczaj są takie pierdółki tanie, więc mam nadzieję, że będą tam jakieś gadżety, które Matiemu się spodobają, albo chociaż jeden gadżet, bo nie wiem, czy za dychę kupię więcej niż jeden. Jesteśmy w Tigerze i szukamy jakichś gadżetów do 10 zł. Na razie nawet notesu nie widzę za tyle, więc chyba mocno poszły w górę te rzeczy tutaj. Chyba mam jakiś gadżet, uchwyt na notatki, jest za 6 zł. No jest to jakiś gadżet? Jest. Czy będzie jakoś ultra przydatny dla Matiego? No nie, bo on raczej nie ma papierowych notatek, ale lepsze to niż nic, więc na razie wezmę to i najwyżej wymienię na coś innego. Mamy jeszcze za 4 zł karteczki samoprzylepne, więc mamy już tutaj dychę, czyli trzymamy się budżetu. No i wiecie, no fajnie, bo mamy i karteczki, i stojeczek na karteczki, więc wszystko pasuje do siebie. <laughs>
Christmas is coming, yeah. Start sending your
Naprawdę jest ciężko znaleźć coś w tym budżecie. Spójrzcie, nawet sztuczne wąsy są za 12 zł. Kupiłam Mateuszowi te karteczki samoprzylepne i stojak na karteczki. Nie było nic lepszego. Myślę, że i tak będzie z tego zadowolony. Przed nami teraz jest największe wyzwanie, dlatego że mamy kategorię sport i mamy 2 złote. Ja nawet nie wiem, czy piłeczkę tenisową za tyle kupimy, więc idziemy poszukać po kilku sklepach, czy coś się w ogóle znajdzie. A jak nie, to nie wiem, chyba będę musiała taką piłeczkę zrobić z papieru. Nie ma piłeczek do tenisa, są tylko takie zwykłe piłki do nogi i siatki, więc idziemy po plan numer 2, <laughs> czyli jakiś batonik taki proteinowy, wiecie, dla sportowców. No powiedzmy, że to jest coś sportowego, no jakby jest to produkt dla sportowców, więc teoretycznie myślę, że możemy podciągnąć to. Na razie widzę batony za 12 zł. Spójrzcie, 12, 10, 12, no nie ma opcji, że znajdę coś za 2 zł. Jedyne za złoty 60 to jest jakiś izotonik. No dobra, sportowe, sportowe bierzemy, nie mamy wyboru. Dwie kategorie za nami, idziemy już do trzeciej, ostatniej, ale tutaj chociaż mam fajny budżet, dlatego że mam 100 zł na ubrania. Powiem wam, że jest mi trochę smutno, że wylosowałam takie budżety dla niego, bo ja naprawdę kocham dawać prezenty. Myślałam, że trochę bardziej poszaleję, ale z drugiej strony wiecie, chcieliśmy sobie jakoś inaczej w tym roku dać prezenty, jakoś bardziej kreatywnie, więc ten challenge myślę, że idealnie się w to wpasował i jest to jakaś taka przygoda, wiecie. <laughs> Więc idziemy wybrać mu teraz jakieś ładne ciuszki.
come to realize
Trzeba przyznać, że jest dużo ładnych rzeczy. To mnie pociesza, ale mamy 100 zł. Zobaczymy, co damy radę za to kupić. Na pewno trzeba coś takiego zimowego, cieplutkiego. Myślałam, że może jakiś sweterek albo golfik. Ten sweterek jest ładny. Zobaczcie, ile kosztuje. A, no cóż, no ładny, ładny. <laughs>
nothing to hide, we're falling in love.
Udało mi się znaleźć taki sweterek za 90 zł. To chyba była jedna z dwóch rzeczy, która była poniżej stówki, więc naprawdę ciężko jest znaleźć tutaj coś do takiego budżetu, więc bierzemy. Mamy wszystko, wracamy do Matiego. Co prawda zostało mi jeszcze 11 zł budżetu na ubrania, ale wątpię, żebym znalazła coś, co mu się spodoba. Idziemy już do Matiego. Przyszła kolej na jego zakupy. Ho, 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 mam dla ciebie prezenty, ale ci nie pokażę.
Wszystko się już udało?
Tak, twoja kolej.
Wow! Jak ty to zakrywasz? Jestem ciekaw, co ty tam masz.
Nie interesuj się, lepiej idź zrobić zakupy dla mnie.
Dobra, skarbie, to będzie fenomenalny prezent dla ciebie. Ja już mam taki pomysł.
Tak?
No dobra, jednak nie mam pomysłu, <laughs> autentycznie. Pójdę do jednego sklepu i zobaczę, co tam mi się uda znaleźć w kategorii zwierzęta za 50 zł. Mam nadzieję, że coś będzie. Jestem w pierwszym sklepie, mam całkiem duży problem, bo Wiktoria jest dobra w robieniu prezentów. Serio. Więc mój prezent dla niej też musi być idealny. Jestem teraz na dziale ze zwierzętami i tu są jakieś przekąski, ale to będzie zbyt zwykły prezent. Tu jest jakiś misio, który też jest zwyczajny, potrzebuje czegoś lepszego. Ale to by się nadało całkiem fajnie. Słuchajcie, to jest kalendarz adwentowy, ale dla psów. Ja wiem, że to dziwnie brzmi, że kupuję to Wiktoria, ale taką mam kategorię. Dosłownie jest dla psów, tylko że zamiast czekoladek są po prostu smakołyki. To jest genialny pomysł, to jest coś naprawdę, co nie wiedziałem, że w ogóle istnieje. Kosztuje 30 zł, więc mam jeszcze 20 zł budżetu, aby coś tutaj dokupić. Skoro mamy coś dla psa Tesy, to potrzebujemy jeszcze coś, żeby było fair, coś dla kota. Najgorsze jest to, że w takich działach nigdy nic dla kotów nie ma i przeważnie są tylko same przekąski. Zastanawiam się, czy tego po prostu nie wziąć. To są jakieś przysmaki, Lalka bardzo lubi tuńczyka, więc w sumie czemu nie? Nic ciekawszego tu dla kotów nie ma, serio. A jak jest to nie w budżecie. Więc w takim razie biorę to coś, dodaję do naszej kolekcji i prezent w kategorii zwierzęta gotowy. I lecimy dalej. Zostają jeszcze dwie kategorie. 150 zł na dbanie o siebie i 0 zł na podróże. Ja nie wiem, co ja wymyślę na te podróże, ale to zostawimy na koniec. Dbanie o siebie to teoretycznie może być wszystko. Ubrania, kosmetyki, ręczniki, jakieś rzeczy do spa. I w sumie tym bym się teraz zajął. Tu na przykład mamy jakieś fajne świeczuszki, ładnie to tu wszystko wygląda. Jakieś balsamy do ciała, ręczniki. O, ręcznik z psem! Świątecznym. Wika ponad wszystko kocha psy, więc myślę, że to będzie idealne dla niej. Mamy pierwszą rzecz stąd. Jako drugą rzecz wezmę coś takiego. Fajnie to wygląda. A Wika bardzo lubi sobie pić gdzieś kawę na jakimś spacerku czy coś. Myślę, że to będzie dla niej spoko. A jest to w kategorii, no bo co by nie było, lubi pić kawę, więc też dba o siebie. Myślę, że można zaliczyć. Jest! Patrzcie, co znalazłem. Jest, słuchajcie, szlafrok. Jest idealnie w budżecie. Kosztuje teraz 105 zł. Całe szczęście ma jakiś rabat. I zdecydowanie to wezmę. To jest coś idealnego. W takim razie potrzebuję zrezygnować albo z tego, albo z tego. I wydaje mi się, że chyba jednak zrezygnuję z ręcznika, bo w sumie mamy dużo takich rzeczy, zwłaszcza mamy dużo rzeczy z pieskami, a z tego świątecznego termosika będziemy mogła sobie pić, będąc w takim super świątecznym szlafroku. Myślę, że to jest idealny pomysł. Mam w takim razie dwie kategorie z trzech i zostaje nam jeszcze ostatnia rzecz, czyli podróże, ale tam mam budżet 0 zł, więc coś już będę musiał wymyśleć w domu. Potrzebuję teraz przygotować mój ostatni prezent, czyli z kategorii podróże za 0 zł. To zabrzmiało jak jakaś tania reklama. <laughs> I uznałem, że przygotuję dla Wiktorii filmik z jakiejś podróży, której już mieliśmy. Nic za to nie zapłacę, to będzie przy okazji super pamiątką, czemu nie? <laughs> Ja jeszcze nie wiem, co ja z tym zrobię, ale to musi być dobre. Mamy tutaj dużo jakichś dziwnych filmików z jakiegoś Berlina, ze Szwecji.
<laughs> Jakie jest genialne! I tada! Słuchajcie, mamy to! Jezu, to jest najsmutniejszy filmik na świecie. <laughs> To jest genialne! Mamy to. Cześć!
Cześć! Zaczynamy od moich prezentów, rozumiem?
Nic bardziej mylnego.
Miałam bardzo ubogie budżety.
No co ty?
No tak, muszę przyznać, że naprawdę miałam bardzo ubogie budżety, więc zacznę chyba od największego w kategorii ubrania.
Wow, ja już się boję, już jestem ciekaw, ale ładny kolor!
Tak, pomyślałam, że będzie coś innego.
Ale ładny kolor!
Ale to jest chyba ten sam sweter, który masz.
Ej, jest piękny, jest śliczny.
Tak, podoba ci się?
No, bardzo mi się podoba. Mówiłaś, że masz małe budżety, tak?
No bo to był jedyny dobry budżet.
Skarbie. Dobrze. Ja jestem ciekaw, jak zareagujesz na prezent za 0 zł, który ci zrobiłem, bo ja miałem taki budżet dla ciebie, ale więcej się dowiesz później.
Tak? O kurczę, no dobra.
<laughs>
Dział sportowy wylosowałam 2 złote.
Ojej, co, kupiłaś piłeczkę do ping-ponga?
Chciałam, nie było żadnych piłek.
Nie. Nie, no dobra. O, ale to zawsze jakiś izotonik git, dziękuję.
A na gadżetach miałam budżet 10 zł.
Okej, nie jest źle, nie jest źle. I co to jest? Kartki samoprzylepne i kurde długopis. To nie długopis, to...
Nie, to nie jest długopis, to jest na karteczki. Że tu sobie wkładasz karteczkę i masz przypominajkę.
A, przemyślane. Ej, nie, to jest całkiem spoko, to jest fajne.
Tak?
To mi się przyda, no.
No to się cieszę.
Dziękuję. Całkiem dobrze ci poszło, muszę przyznać. Moim ulubionym prezentem jest prezent za 0 zł dla ciebie, ale do niego przyjdziemy na samym końcu. Prezent w kategorii zwierzęta za 50 zł.
O, to coś fajnego.
Kalendarz adwentowy dla zwierzaków.
Co?
No, nie wiedziałem, że coś takiego jest. Znalazłem.
To jest dla kotów.
Tessa, brałem to dla ciebie, wiesz? Okazało się, że dla kotów, ale też ci powinno smakować, bo dla kota wziąłem coś jeszcze innego. Dla kota wziąłem coś takiego, bo nic innego sensowniejszego nie było.
A co to jest?
Nie wiem, jakieś paluszki z tuńczyka. Ale Tesik się bardzo tym zafascynowała. Lala, to dla ciebie. Oczywiście, że nie chcesz. Teraz będzie coś dla ciebie, bo budżet jaki mam to jest 150 zł, no.
To ty jakieś dobre te budżety miałeś.
W kategorii dla ciebie. Wikcia, twoim drugim prezentem jest świąteczny szlafrok. Coś takiego, no.
Co? Ale czad!
Patrz, jaki super.
Jest!
No właśnie też się zdziwiłem, ale jeżeli myślisz, że to wszystko, to nic bardziej mylnego. Do tego zestawu będziesz miała jeszcze taki świąteczny termosik.
Ale czad! Ale super!
Bo wiem, jak bardzo lubisz pić kawkę, więc idealnie na spacerek właśnie pójść czy coś.
No mega!
Tak, podoba ci się?
Dziękuję, no mega fajne.
I teraz najlepsze. W kategorii 0 zł miałem podróże, więc musiałem coś wymyśleć. Nie było to łatwe, słuchaj.
Co takiego?
W takim razie przygotowałem dla nas filmik z naszych różnych podróży. Jest wzruszający i inspirujący.
Ojej, pokaż.
No, daj sobie głośno.
Co za zdjęcie na początek?
To nie jest zdjęcie, to są same filmiki. Mamy tutaj Paryż, mamy tutaj Londyn, Berlin.
O nie!
Nasze najpiękniejsze wspomnienia.
Już się boję, jakie wybrałeś te filmiki.
Nie! No co ty? Co to jest?
<laughs> Tak, nie miałem czasu.
A i to tyle! Dziękuję, że towarzyszyliście nam w tym odcinku. W sumie on wlatuje dzień przed Wigilią, więc chyba życzymy wam wesołych świąt.
100 lat!
Nie, 100 lat się nie życzy.
Ja życzę 100 lat, bo mogę.
Wesołych świąt. A jeżeli chcecie zobaczyć jakiś inny odcinek z świątecznym vibe'em, to klikajcie tu, tu, tu.
Na moją twarz, dokładnie tutaj. 3, 2, 1, pa!